Szyłam jej suknię ślubną przez sześć miesięcy. Każdego wieczoru po pracy, każdego weekendu, poświęcając swoje życie temu jednemu, perfekcyjnemu projektowi dla mojej przyszłej synowej. A potem usłyszałam, jak mówi do swojej przyjaciółki przez telefon te słowa, które zmieniły wszystko. Jeśli mama zapyta, powiedz, że nie pasuje. Serce zamarło mi w piersi. Stałam za drzwiami kuchni, trzymając w dłoniach herbatę, którą chciałam jej zanieść, a świat nagle zatrzymał się wokół mnie. Nie pasuje. Sześć miesięcy. Sześć miesięcy mojego życia. Każdego dnia po dziesięciu godzinach w biurze wracałam do domu i siadałam przy maszynie. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Moje oczy płakały od zmęczenia, plecy bolały od pochylania się nad delikatnym jedwabiem, palce były pokłute od niezliczonych igieł, ale ja szyłam dalej. Dla niej, dla mojego syna, dla tej rodziny, którą mieliśmy stworzyć. Telefon dalej był przy jej uchu, a jej głos brzmiał tak naturalnie, tak lekko, jakby mówiła o pogodzie. Rozmawiała z kimś o alternatywnych sukniach, o tym, jak mama pewnie się obrazi, ale że trzeba będzie jakoś to wytłumaczyć. Jakoś to wytłumaczyć. Moją pracę. Moje serce włożone w każdy szew. Cofnęłam się cicho do salonu, stawiając kubek na stoliku tak delikatnie, żeby nie zadzwoniło porcelanowe spodek o blat. Usiadłam na kanapie i poczułam, jak coś we mnie pęka. Nie gniew, jeszcze nie. To było coś głębszego, bardziej pierwotnego. Jakby ktoś wyciągnął mi z piersi wszystkie kości naraz i zostawił tylko miękką, bezwładną masę. Przez następne dwadzieścia minut słuchałam urywków jej rozmowy. Dowiedziałam się, że znalazła suknię swojej marzeń w salonie w centrum miasta. Kosztowała fortunę, ale jej tata zgodził się ją kupić. Dowiedziałam się, że od trzech miesięcy planowała ten cały scenariusz z niepasowaniem. Dowiedziałam się, że uważa mój styl za zbyt staromodny na nowoczesne wesele, które planuje. Staromodny. Moje ręce, które szyły dla niej każdy wieczór przez pół roku, były staromodne. Kiedy wreszcie skończyła rozmowę i wróciła do salonu, uśmiechnęła się do mnie tym samym słodkim uśmiechem, co zawsze. Zapytała, czy dobrze się czuję, bo jestem jakoś blada. Pokiwałam głową i powiedziałam, że wszystko w porządku. Zapytała o postępy z suknią, czy będzie gotowa na pierwszy przymiar w przyszłym tygodniu, jak planowałyśmy. Spojrzałam na nią, na te błyszczące oczy pełne oszustwa, na ten uśmiech, który teraz wydawał mi się wymuszony i fałszywy, i powiedziałam, że tak. Oczywiście, że będzie gotowa. Pracuję nad nią każdego dnia. Gdy wyszła tego wieczoru, usiadłam w pokoju, który od miesięcy służył mi za atelier. Suknia wisiała na manekinie. Piękna, delikatna, w kolorze szampańskim, dokładnie taka, jaką sobie wymarzyła. Każdy detal był perfekcyjny. Ręcznie haftowane koraliki na taliowie, które zajęły mi całe tygodnie. Warstwowy tiul, który układałam i przymierzałam dziesiątki razy, żeby spadał idealnie.
Dekolt, który przeprojektowałam trzy razy, bo może być nieco głębszy, mamo, ale nie za bardzo. Dotknęłam jedwabiu i poczułam pod palcami każdą godzinę, którą w niego włożyłam. Każdy wieczór, kiedy mój syn dzwonił i pytał, czy mam czas na kawę, a ja odpowiadałam, że jeszcze trochę posiedzię przy maszynie. Każdy weekend, kiedy przyjaciółki zapraszały mnie na wyjścia, a ja zostawałam w domu, bo miałam ważny projekt do skończenia. Ważny projekt? Dla kogoś, kto uważał, że nie jestem wystarczająco dobra. Następne dni płynęły jak w malignie. Udawałam przed nią, że wszystko jest w porządku. Rozmawiałyśmy o szczegółach wesela, o tym, jak będzie wyglądać uroczystość. Opowiadała mi o zaproszeniach, o sali, o menu. Cały czas mówiła my z Marcinem, jakby to była ich wspólna wizja, ale słyszałam w jej głosie, że to głównie jej pomysły. Mój syn, jak zawsze, ustępował jej we wszystkim, a suknia dalej wisiała w moim pokoju. Każdego wieczoru mijałam ją w drodze do łazienki i czułam, jak żołądek ściska mi się z bólu. Nie gniewu, jeszcze nie. Bólu. Czystego, pierwotnego bólu zdrady. W czwartek zadzwoniła i zapytała, czy może wpaść na przymiar w sobotę, jak planowałyśmy. Jej głos był pełen entuzjazmu, ale teraz słyszałam w nim coś jeszcze, podekscytowanie oszustem, które miała wykonać. Powiedziałam, że oczywiście, będę czekać. Po rozłączeniu usiadłam przy kuchennym stole i po raz pierwszy od tygodnia poczułam coś innego niż ból. To było coś zimniejszego, bardziej skoncentrowanego. Gniew. Ale nie ten rwący, destrukcyjny gniew. To było coś kontrolowanego, przemyślanego. Wiedziałam, co muszę zrobić. Tego wieczoru nie siadłam przy maszynie. Zamiast tego włączyłam komputer i zaczęłam szukać informacji o salonie, w którym kupiła prawdziwą suknię. Znalazłam ich stronę internetową, zdjęcia sukni, cennik. Jej wymarzona suknia kosztowała osiem tysięcy złotych. Osiem tysięcy złotych na coś, co miała już za darmo. Następnie napisałam szczegółową listę wszystkich kosztów, które poniosłam przy szyciu jej sukni. Jedwab tysiąc dwieście złotych za trzy metry najwyższej jakości materiału. Tiul sześćset złotych. Koraliki i hafty osiemset złotych. Nić, zamki, podszewka, wymogi kolejne czterysta złotych. Razem trzy tysiące złotych samych materiałów, nie licząc dwustu godzin pracy, które przy stawce krawcowej wyniosłyby kolejne sześć tysięcy, dziewięć tysięcy złotych. Więcej niż jej wymarzona suknia. Ale to nie były tylko pieniądze. To były wieczory z synem, których nie miałam. To były weekendy z przyjaciółkami, których nie spędziłam. To były godziny snu, których się wyrzekłam. To było moje życie, które podarowałam komuś, kto planował je odrzucić. W piątek wieczorem przygotowałam wszystko. Nie zmieniałam nic w sukni. Ona była i dalej pozostawała perfekcyjna. Ale przygotowałam kilka innych rzeczy. Wydrukowaną kalkulację kosztów, Zdjęcia wykonane podczas szycia, moje ręce przy maszynie, pokłute palce, stosy materiału w różnych etapach pracy. I jeszcze jedną rzecz. W sobotę rano obudziłam się z tym dziwnym spokojem, jaki przychodzi po podjęciu ostatecznej decyzji. Zrobiłam kawę, zjadłam śniadanie, przygotowałam pokój na przymiar. Suknia wisiała na swoim miejscu, piękna i gotowa. Punktualnie o jedenastej zadzwonił dzwonek. Otworzyłam drzwi z uśmiechem, który nawet ja czułam jako naturalny. Ona wyglądała na podekscytowaną i jednocześnie zdenerwowaną, pewnie przez kłamstwo, które miała za chwilę wypowiedzieć. Poszłyśmy razem do pokoju. Zdjęłam suknię z manekina i podałam jej. Jej oczy rozbłysły. Przez sekundę zapomniała o swoich planach i po prostu podziwiała dzieło. Dotykała jedwabiu, oglądała hafty, sprawdzała każdy detal. Przez tę chwilę była szczera. Potem pamiętała. Poszła się przebrać do łazienki, a ja zostałam sama w pokoju, przygotowując się na spektakl, który miał za chwilę nastąpić. Serce biło mi spokojnie, ręce były pewne. Czułam się jak aktor przed premierą, zdenerwowana, ale gotowa. Wróciła w sukni i... Boże, wyglądała przepięknie. Suknia pasowała idealnie, jakby została uszyta na jej ciało. Co było prawdą, była uszyta na jej ciało. Każda mierka była wzięta precyzyjnie, każda poprawka naniesiona podczas licznych prób z manekinem ustawionym na jej wymiary. Stanęła przed lustrem i widziałam w jej oczach walkę. Suknia była perfekcyjna, a ona to wiedziała, ale miała już swój plan i nie zamierzała z niego rezygnować. Przez następne dziesięć minut wykonała przedstawienie, które musiała ćwiczyć w myślach przez tygodnie. Najpierw udawała, że sprawdza, jak suknia leży, potem zaczęła marszczyć brwi, jakby coś ją niepokoiło. Wreszcie odwróciła się do mnie z tym przygotowanym wyrazem twarzy, który miał wyrażać rozczarowanie. Słowa, które wypowiedziała, były dokładnie takie, jakich się spodziewałam. Suknia jest piękna oczywiście i widać, że włożyłam w nią dużo pracy. Ale coś jest nie tak z krojem. Może za ciasno w talii. I ten dekolt wydaje się trochę staromodny jak na nowoczesne wesele. Wie, że będę rozczarowana, ale czy mogłabym może jeszcze raz przyjrzeć się projektu i wprowadzić kilka zmian? Słuchałam tego wszystkiego z tym samym spokojnym uśmiechem na twarzy. Kiedy skończyła, pokiwałam głową ze zrozumieniem. Oczywiście, jeśli coś nie pasuje, to trzeba to poprawić. Wesele to najważniejszy dzień w życiu i wszystko musi być perfekcyjne. Jej twarz rozjaśniła się z ulgi. Pewnie myślała, że najtrudniejsza część już za nią. Poprosiłam ją, żeby została jeszcze chwilę w sukni. Chciałam przyjrzeć się problemom, które opisała, żeby wiedzieć, co poprawić. Poszłam do kuchni po notes i długopis, ale wróciłam z czymś innym. Z wydrukami zdjęć? Rozłożyłam je na stoliku przed lustrem, tak żeby mogła je widzieć w odbiciu. Zdjęcia moich rąk przy maszynie, zdjęcia materiałów, zdjęcia kolejnych etapów szycia i na końcu zdjęcie kalkulacji kosztów. Widziałam, jak jej twarz zmienia kolor.
Najpierw zrobiła się bardzo blada, potem czerwona. Powiedziałam jej spokojnie, że rozumiem jej position. Suknia rzeczywiście może wydawać się staromodna. Mój styl to nie jest to samo, co oferują nowoczesne salony. I że nie mam problemu z tym, że chcę nosić coś innego na swoje wesele. To jej dzień, jej wybór. Ale też mam jeden mały problem. Materialnie w tę suknię włożyłam trzy tysiące złotych. Czasowo dwieście godzin pracy. I rozumiem, że to był mój prezent dla niej, ale jeśli suknia nie będzie używana, to może powinna zwrócić mi przynajmniej koszt materiałów, żebym mogła je wykorzystać do czegoś innego. Jej oczy były ogromne. Próbowała coś powiedzieć, ale słowa nie chciały wyjść z jej gardła. Ale to nie był koniec. Wyjęłam telefon i puściłam nagranie, które zrobiłam w zeszłym tygodniu. Jej rozmowa z przyjaciółką, jej głos, wyraźny i bezsprzecznie rozpoznawalny, mówiący o tym, jak powie mi, że suknia nie pasuje. Jak już ma lepszą, jak trzeba będzie jakoś wytłumaczyć mamie. Pokój wypełniła cisza tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Patrzyłam, jak stoi w lustrze w mojej sukni, otoczona dowodami swojego kłamstwa, i czułam coś, czego nie spodziewałam się poczuć. Nie satysfakcję, nie triumf, smutek. Ogromny, przytłaczający smutek z powodu tego, co się stało między nami. Powiedziałam jej cicho, że nie jestem zła o to, że chcę inną suknię. Jestem zła o kłamstwo. O to, że planowała mnie zranić i upokorzyć, zamiast po prostu powiedzieć prawdę od początku. O to, że traktowała moją miłość i mój czas jak coś, co można wyrzucić w śmieci. Gdy wreszcie odzyskała głos, próbowała się tłumaczyć. Mówiła, że chciała oszczędzić mi rozczarowania, że nie chciała mnie zranić, że suknia jest piękna, ale po prostu nie jest tym, o czym marzyła. Słuchałam tego wszystkiego i kiwałam głową. Rozumiem, powiedziałam jej, naprawdę rozumiem. Ale teraz musimy ustalić kilka rzeczy praktycznych. Pierwsza rzecz, suknia zostaje u mnie. Skoro nie pasuje, nie ma sensu, żeby ją zabierała. Ja znajdę jej inne zastosowanie. Druga rzecz, koszt materiałów. Trzy tysiące złotych. Może to nie będzie cała suma naraz. Rozumiem, że to dużo pieniędzy. Możemy ustalić raty. Trzecia rzecz, mój syn. Powiem mu prawdę o tym, co się stało. Nie po to, żeby go przeciwko niej nastawiać, ale dlatego, że ma prawo wiedzieć, z jakim człowiekiem się żeni. To ostatnie zdanie przyniosło skutek, jakiego żadne z poprzednich nie przyniosło. Zobaczyłam w jej oczach panikę. Nie bała się pieniędzy ani utraty sukni. Bała się tego, że Marcin się dowie. Zaczęła błagać. Mówiła, że była głupia, że nie myślała, że kocha mojego syna i nie chce zniszczyć tego, co między nimi jest, że odda mi pieniądze za materiały i że przeprosi, ale błaga, żebym nie mówiła Marcinowi. A ja patrzyłam na nią, tę dziewczynę, która przez pół roku siedziała w moim salonie, piła moją herbatę, opowiadała mi o swoich marzeniach o weselu, pozwalała mi traktować się jak córkę i wiedziałam, że to był moment, w którym musiałam podjąć najważniejszą decyzję. Mogłam kontynuować zemstę. Mogłam zrujnować jej relację z moim synem, Mogłam zażądać pełnej sumy, dziewięciu tysięcy złotych. Mogłam upublicznić całą sprawę, powiedzieć wszystkim znajomym o tym, co zrobiła, ale patrząc na nią, jak stoi w tej sukni, którą uszyłam z miłością, widziałam nie tyle wroga, co głupią, młodą dziewczynę, która popełniła straszny błąd. Powiedziałam jej, że dam jej jedną szansę. Jedną i ostatnią. Po pierwsze, oddanie kosztów materiałów. Nie wszystkich dziewięciu tysięcy, ale te trzy tysiące, które faktycznie wydałam. W ratach, jeśli musi, ale systematycznie. Po drugie, szczera rozmowa z Marcinem. Nie musi opowiadać mu o nagraniu ani o szczegółach, ale musi przyznać, że zdecydowała się na inną suknię i przeprosić za to, że nie powiedziała wcześniej. Musi wyjaśnić mu, że to było jej błąd, nie mój. Po trzecie, jeśli kiedykolwiek jeszcze skłamie w sprawie dotyczącej naszej rodziny, jeśli będzie próbowała manipulować moim synem przeciwko mnie lub jeśli w jakikolwiek sposób wykorzysta przeciwko mnie to, co się dziś stało, wtedy wszystkie dowody trafią do niego, a ona zostanie wyrzucona z rodziny na zawsze. Kiedy to mówiłam, nie czułam gniewu. Czułam tylko zimne, spokojne zdeterminowanie. To nie była zemsta, to było ustanowienie granic. Zgodziła się na wszystko. Płakała, gdy się przebierała z powrotem w swoje ubrania. Płakała, gdy pakowałam suknię do pudła. Płakała, gdy żegnała się przy drzwiach, ale nie były to łzy skruchy. Były to łzy kogoś, kto został złapany na gorącym uczynku. Tego wieczoru syn zadzwonił do mnie. Jego głos brzmiał dziwnie, mieszanka zdenerwowania, smutku i złości. Powiedział, że Kasia opowiedziała mu o sukni, że zdecydowała się na coś innego i że wie, jak bardzo mnie to musi boleć po całej tej pracy, którą w to włożyłam. Słuchałam, jak próbuje ją usprawiedliwiać. Mówiła mu, że długo nad tym myślała i że suknia jest piękna, ale po prostu nie czuła się w niej sobą, że bała się mi to powiedzieć, bo nie chciała mnie zranić, że teraz czuje się okropnie z powodu całej tej sytuacji. Nie przerwałam mu. Pozwoliłam mu mówić, a potem powiedziałam spokojnie, że rozumiem jej decyzję. Rzeczywiście, najważniejsze, żeby czuła się komfortowo w swojej sukni ślubnej. I że nie ma problemu, znajdę dla tej sukni inne zastosowanie. Słyszałam ulgę w jego głosie. Pewnie spodziewał się, że będę płakać albo będę zła. Ale ja już przeszłam przez złość i smutek. Teraz czułam tylko spokój. Zapytał, czy mogę mu wybaczyć to, że się tak stało. Czy dalej będę ich wspierać w przygotowaniach do ślubu. Powiedziałam mu prawdę, że go kocham i że zawsze będę go wspierać. A co do Kasi? Cóż, to skomplikowane. Ale na pewno znajdziemy sposób, żeby współistnieć jako rodzina. W następnych tygodniach Kasia rzeczywiście zaczęła spłacać mi koszt materiałów. Co miesiąc przynosiła mi pięćset złotych w kopercie i przepraszała za całą sytuację. Zachowywała się inaczej niż wcześniej, bardziej ostrożnie, jakby chodziła po cienkim lodzie. Nie próbowała już traktować mnie jak przyjaciółki.
Zachowywała dystans, ale był to dystans pełen szacunku, nie pogardy. Marcin nigdy nie dowiedział się całej prawdy. I prawdopodobnie nigdy się nie dowie. Ale coś między nimi się zmieniło. Nie potrafię określić, co dokładnie, ale widziałam, że zaczął bardziej uważać na to, jak traktuje mnie w jej obecności. Jakby podświadomie wyczuwał, że w ich relacji zaistniało jakieś pęknięcie. Suknia dalej wisi w moim pokoju. Czasami mijając ją w drodze do łazienki, zatrzymuję się i patrzę na nią. Nie czuję już bólu, gdy ją widzę. Jest po prostu piękna. Świadectwo mojego rzemiosła, mojej cierpliwości i mojej miłości. Nie jest już suknią ślubną Kasi. Jest moją suknią, moim dziełem. Myślę czasem o tym, co stało się między nami, o tym, czy postąpiłam właściwie. Czy powinnam była wybaczyć i zapomnieć? Czy powinnam była być bardziej bezwzględna? Prawda jest taka, że nie żałuję niczego. Nie żałuję tego, że ją przyłapałam. Nie żałuję tego, że postawiłam jej ultimatum. I nie żałuję tego, że dałem jej szansę na naprawienie błędu. Zemsta nie polega na zniszczeniu drugiej osoby. Prawdziwa zemsta polega na przywróceniu równowagi, na pokazaniu komuś, że jego działania mają konsekwencje, ale też nadaniu mu szansy, żeby się z tych konsekwencji wyciągnął. Kasia wyciągnęła się z tej sytuacji. Nie bez szwanku, musiała zapłacić za swoje kłamstwo dosłownie i w przenośni. Ale wyszła z tego jako lepsza osoba. Teraz jest dla mnie uprzejma, ale szczera. Rezerwa zastąpiła fałszywa przyjaźń, ale wolę szczerą rezerwę od oszukańczego ciepła. A ja? Nauczyłam się, że miłość bez granic to nie jest miłość, to współuzależnienie. Nauczyłam się, że ludzie traktują nas tak, jak pozwalamy im się traktować. I nauczyłam się, że czasami trzeba walczyć o szacunek, nawet jeśli kocha się osobę, z którą się walczy. Moja suknia dalej wisi w pokoju. Pewnego dnia może znajdzie nową właścicielkę. Kogoś, kto doceni każdy szew, każdy haft, każdą godzinę pracy, która w nią została włożona. Kogoś, kto nie będzie się jej wstydzić. A może zostanie ze mną na zawsze. Jako przypomnienie tego, że czasami najpiękniejsze rzeczy tworzymy nie dla innych, ale dla siebie. Że nasza praca, nasz talent i nasze serce mają wartość niezależną od tego, czy ktoś inny je docenia. I może to jest najważniejsza lekcja z całej tej historii. Nie o zemście, nie o sprawiedliwości, nie o kłamstwie i prawdzie. O tym, że mamy prawo być dumne z tego, co tworzymy, że nasze dzieło ma wartość samo w sobie i że nikt, nikt nie ma prawa sprawić, żebyśmy czuli się gorsi z powodu tego, kim jesteśmy i co robimy. Czasami wieczorami siadam przy maszynie i szuję coś dla siebie. Małe rzeczy, poduszki, zasłony, może sukienki na co dzień. Szuję dla przyjemności szycia, dla radości tworzenia, dla spokoju, jaki daje mi powtarzalny rytm igły przeszywającej materiał.
I wiem, że już nigdy nie będę szyć dla kogoś, kto nie docenia tego, co robię. Nauczyłam się szacować własny czas i własny talent. To może najcenniejszy prezent, jaki dała mi ta cała bolesna sytuacja. Suknia dalej wisi w moim pokoju. Piękna, perfekcyjna, niechciana przez tę, dla której była tworzona, ale nie niechciana przez mnie. Ja ją kocham. Kocham każdy jej fragment, każdy detal, każdą godzinę pracy, którą w nią włożyłam. To jest moja suknia teraz i jest doskonała.